Słyszeć.
Tak, siema, siema, Wiktoria już została złapana. Siema, siema, tutaj Tojfelus, a to jest Tojfelusland.
Tam.
Dzisiaj odcinek z bazy Wola i Taktycznego, bo Taktyczny też przykładał, prawda, rękę do tego.
Dalej.
Zobaczycie, co oni tu wykręcili, a potem polecimy zobaczyć.
O, aku, o, akurat mowa, już to leci.
Tak, wjeżdża, będzie lag. Dobra, spadamy na dół, ale wejdziemy i tak głównym wejściem. Także jak widzicie, baza jest rozległa, ogromna. Jakiego użyć tu przymiotnika?
Zapraszam.
Zacna.
Zapraszam.
Dobra, wchodzimy głównym wejściem.
Zapraszam.
Tu coś leży? Nie, myślałem.
Jestem Space
E, to są, jak to powiedzieć?
Tam, tam są jakieś korytarze ciemności, aż strach zapytać, ale idziemy.
Comeback.
Dosyć ciemno kury.
Tu babeczka.
Tutaj mam witorki tutaj, około muru.
Okej, widzicie, jest mur.
A, jestem.
Na wszystkich stronach.
Sobie siorba walnę.
A, pi, kuru, pi, pi, pi.
Dobra, lecimy. Na razie nie lag...
O, technicy, zapraszam, zapraszam. Idziemy, idziemy.
Cała ekipa chodzi. Od razu powiem, że oglądając tą piękną budowlę, chciałbym wspomnieć, że jeśli jest jakaś dziewczyna, która chciałaby dołączyć do naszego świata, zapraszamy się zgłaszać. Wiktoria jest trochę...
Ale te boty za nami idą.
Sam... Wiktoria jest samotna, tak?
Jak...
Prawda, Wiki? Zakręć, podskocz dwa razy.
Tak.
O, nawet powiedziała. Widzicie, mówi nawet.
Ej, ej.
Także jest git.
No, to.
Ale te boty za nami chodzą jak taka wycieczka.
Tak jest.
<laughs> No.
A, czekajcie, bo obkrążyliśmy mur. Wejdziemy do środka, prawda?
Tak.
Chodźmy zobaczyć, co tam w środku jest.
No to skocz tu, no.
Dobra, tak jest. Poszły.
Zaskoczysz się, co tam jest.
To prezent ode mnie postawiłem, nie patrzcie, brzydkie. Ogólnie budować już tu nie można. Możecie zobaczyć, bo limit został wyczerpany, więc nawet jakbym chciał coś tu postawić im, to już nie da rady.
Jest jeszcze nie.
Także możecie sobie wyobrazić, ile tu jest elementów, skoro został wyczerpany limit. Wdech. Dobra, lecimy do środka.
Zapraszam. O, akurat.
O, jest, jest Bogna, jest cała ekipa, matko jedyna.
Na... Przywitanie, wiadomo, król przyszedł.
Tutaj mam kaskę, tutaj, proszę, tutaj.
Ta, postaram się powoli chodzić, żeby tu można było to ogarnąć, bo tu jest bardzo dużo rzeczy.
To tutaj na dole tylko sam to wypytałem, sam tutaj.
Dobra, wejdziemy sobie tu dalej.
Tutaj ma kasę, proszę.
A, no tak.
Magazyn, w sumie ja dużo budowałem.
Ma kasę. No te tutaj.
Magazyn numer jeden, bo wiem, że jest numer dwa.
I tu tam. Tam, tu dwa, ja sam.
Z drugiej strony jest taki sam, symetryczny, to już nie będziemy lecieć, ale tam, uwierzcie, jest drugi taki sam. Wejdźmy na pięterko. Są tu sprzęty.
Tu jest,
Tu już ktoś pracuje, tak jest, nie ma obijania się. Za darmo nie jemy, trzeba pracować.
<laughs> A, tutaj.
to jest busik.
No jest busik, tam są schody i tam nie ma schodów, to idziemy tam, gdzie są schody, prawda? W tamtą stronę.
Tak, to, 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 to.
Najbardziej.
Yeah. Jaka wycieczka. Dobra.
Jakby, jakbym, jakbym ten, jakbym chodził po zamku w Krakowie.
Tak. <laughs> No.
Zwiedzamy Wawel.
I mamy tutaj... Tam jest wejście tajemnicze, zaraz pójdziemy tam albo tam. W lewo czy w prawo?
To jest... To są nasze pokoje.
To są nasze domki.
No to idziemy najpierw w lewo. Zobaczmy.
To są nasze wieże.
To jest mój pokój. To jest mój pokój.
Bo wiadomo, że w najwyższej wieży, w najwyższej komnacie.
Zobaczymy, czy posprzątane w pokoju ma. Tu mamy bibliotekę. Bardzo ładnie wygląda, podoba mi się. Yy, najbardziej to mi się podoba zielone oświetlenie. Tutaj bardzo fajnie to wyszło. Wiecie, że ja tu nie byłem wcześniej? Nie byłem.
Nie? No.
Nie, nie, nigdy nie wchodziłem.
No i reakcja jeszcze dodatkowo.
Zobaczymy, idziemy do góry. Dawaj tam śmiało do góry, wchodź.
E, to są...
Tu jest. O.
Tu, nie wiem, co ty za kisiel tu...
Nie no, widać, że zrobione pod Tojfelusa.
Kisiel gotujesz tu jakiś.
No. <laughs>
No, farma, wiadomo, kiślu.
Balkonik jest. Dobra. Idziemy dalej. O, i tu, tu się zaczyna.
To są wszystkie fajne.
Trofea.
Zobaczcie to. Przepych, bogactwo. Jak to nazwać?
Trzeba sobie klikać w miecz świetlny.
Raz, dwa, trzy, cztery. Tu jest piąty mieczyk. Szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenaście mieczy ma.
E, jakie ja No.
O, i mieczykami można się pobawić. <laughs> Dobra, a zobaczymy, co słychać w drugim pokoju. Czy też jest tak bogato? A nie, tu jeszcze jest wyżej. Dobra, idziemy do góry.
No.
Jeszcze wyżej jest, ale to jeszcze, a tu nic nie ma.
<laughs> Nie, to pusto, jest jeszcze ten popis jest.
A tu na górze są chyba łóżka. Ta, jest sypialnia.
O, zobaczymy w sypialni, czy jest posprzątane.
Kurde, chciałem się położyć.
Na poddaszu takim, no dobra. Sypialnia bida.
Zobacz w skrzynce. O, ale fajne rzeczy.
No słuchaj, mam takie małe, co tu mam? <laughs> Mam takie małe, bo tu mam.
Idziemy na drugą stronę.
Do, do mojej. Tam malutko, bo cię spóźniłem i z limitem.
No.
Okej, tutaj też coś tutaj gra.
Taki salonik.
Można, o, można pograć na konsolce sobie. Spoko, szanuję.
No, no, wiadomo. To jeszcze jest koszykówka. Tutaj w sumie nic nie ma.
Czekaj, co, co, co tu na... Czekaj, pod, co tu pod schodami jest?
Jedynie co to jest to na samym dole i na samej górze.
E, krzyki to jest, jakie rzeczy.
A, skrzynki jakieś, dobra, nie będę pytał z czym.
No.
Tu mamy puściacho.
Tutaj nic nie ma, no.
Tu ma pusto.
Spóźniłem się. Spóźniłem się.
No tak, limit się...
O, tu jest jedynie.
<laughs> Jego pokój.
Takie laboratorium zrobiłem.
Z łazienka?
To jego pokój.
Takie laboratorium.
Co tu, salon dentystyczny jest jakiś, czy miejsce tortur?
To można tak powiedzieć.
No tak to wygląda, tu jakaś piła, tam fotel.
To zależy, o co pytasz. No.
Zobaczymy jeszcze u góry co jest i lecimy za chwilę.
Bardzo sympatycznie.
A, jest wyrko. No i okej.
No, wyrko.
Dobra, polećmy szybko zobaczyć tą, e, wiecie co, tą...
Palmę.
Tak jest. Czekajcie, w którą stronę? To tam, nie?
Tam, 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 ho.
Niech ktoś zaznaczy, bo będę skakał.
Ej, no.
Dobra, lecimy na farmę szybko.
Nie skacz! Życie jest piękne!
Jak mi powiewa pelerynka, no luks.
E, uwaga, pytomlaki takie małe.
Nieprawda.
O, ile to jest tych prochów.
No bo ich zabiłem, tych potów.
A, spoko.
Dobra, będą małe lagi. Dobra, i docieramy do farmy. Jak widzicie, znowu rozmach. No i mały laga.
O.
Jak, jak Wolo coś buduje, to się nie bawi.
<laughs> Zabawa.
Dobra. Wy...
Tu jakieś śmiećki na dole. Nie mówiłem tego, wytnij to.
Tak, moi montażyści i sponsorzy to wytną. A, przerwa na reklamę na sponsorów.
Sponsorzy w tamtym tem, wieżowcu.
Koń... Koniec sponsorów. Dobra, wchodzimy tutaj. Inny styl. Chciałbym zauważyć od razu. Bardziej jest tu cieplejszy, drewniany klimat.
No.
Pięterko. Ale jak widać, Wolo kocha symetrię. Tam było symetrycznie, tu jest symetria.
Ja tak o...
Można się
No, mam nadzieję, bo ja to zmierzę, ja to później ten zmierzę linijką.
rzucić się w wir pomidorów, żeby pomidorówkę zrobić.
Da?
No wszystko jest. Nie ma co.
A tu banany na dole jeszcze są.
No tak. Także ja tu czekam, aż, aż Wolo... Ej, coś tu leci. Oj, dostałem z kamienia.
Nie no, kosa pije.
No ty, bijesz naszego króla, ty? No, nie ma.
No nie gadaj.
No i to był jego błąd. To nauczka dla wszystkich, którzy tu będą grali.
No.
Nie rzucać we mnie kamieniami.
<laughs>
O Boże.
No i widzicie.
Tam, tam dalej, ja tam dalej buduję.
Tak, Wolo ma jeszcze innych parę. O, świniaczki, prosiaczki, uwaga.
Prosiaczek.
Tak! Nadal to mam.
Mięsko. Idę pozbierać.
Także taki dzisiaj szybki odcinek. Nie tylko moje budowle.
Ty świnio.
Tak, są też inne budowle. Zachęcamy, jakby była jakaś koleżanka do gry.
Bo nasza, po, ponieważ nasza psia przyje sama, nie ma kosaki.
Można.
O
Ona, ona chce
Tak jest.
taka smut...
robić matching.
O! Meczyk ona chce z kimś, swoją kosaką tutaj.
<laughs>
Z nami, chłopakami. Takie życie.
A do tego dodam, że w opisie będzie link do Discorda. Można z nami, można tam dodać, pogadać, się zgłosić.
To można się zgłosić.
Życzenie ma...
I można też czasami wejść tutaj na świat, grać. Bez klucza też można pograć.
Życie.
Zawsze ktoś tu jest. Ja też jestem często.
Meczy.
Dobra, jakieś ostatnie słowo?
Meczy. Trzymacie się.
I cześć.
A, dobra. Cześć, cześć jak czapka. Na razie.